Komisja do spraw wyborów kopertowych. Joński mówi, co zrobią z krnąbrnymi posłami. Posłowie już zajęli się wyjaśnianiem sprawy tzw. wyborów kopertowych, na które Polska wydała dziesiątki milionów złotych. Wśród osób przesłuchiwanych mają się znaleźć najbardziej prominentni politycy PiS. Przewodniczący Sejmowej Komisji Śledczej Dariusz Joński powiedział Faktowi, co się stanie, jeśli spróbują się migać od składania wyjaśnień. Sejmowa Komisja Śledcza do zbadania legalności, prawidłowości oraz celowości działań podjętych w celu przygotowania i przeprowadzenia wyborów prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej w 2020 roku. Już zaczęła pracę, przygotowała plan działania i zapowiedziała, kto w najbliższym czasie stanie przed jej obliczem. 9 stycznia mamy pierwsze przesłuchania, powiedział Faktowi Dariusz Joński. Najpierw jako biegłego mamy pana profesora Roberta Flisiaka, w później po południu ma się stawić były wicepremier Jarosław Gowin, wyjaśnił przewodniczący komisji, który już wcześniej zapowiedział, że na liście przesłuchiwanych znajdą się najbardziej prominentne nazwiska polskiej polityki, w tym m.in. Jarosław Kaczyński i Mateusz Morawiecki. Nie trudno zgadnąć, że prezes PiS i były premier nie garną się do tego, by stanąć przed komisją. Co jeśli zignorują wezwanie? Jak wyjaśnia Joński w rozmowie z Faktem, w ustawie przewidziany jest mechanizm pozwalający rozwiązać taką sytuację. Dariusz Joński o komisji śledczej, nie ma świętych krów. Jeśli ktoś z wezwanych nie stawi się, w ustawie o komisjach śledczych jest jasny zapis, co możemy zrobić. Są oczywiście sytuacje losowe, jak na przykład choroba, jednak w przypadku gdy ktoś nie przyjdzie bez usprawiedliwienia, wystąpimy do Sądu Okręgowego w Warszawie z prośbą o zastosowanie kary porządkowej. Wiążą się z tym odpowiednie kary finansowe, czy ewentualne doprowadzenie na komisję, wylicza Joński. My to traktujemy serio. Dlatego w pełni uzasadniam, kogo i dlaczego chcemy wezwać na świadka, podkreśla polityk.
W tej sprawie nie ma świętych krów, mówi stanowczo przewodniczący Komisji Śledczej. Jego zdaniem jednak nie dojdzie do sytuacji, że któryś z polityków wezwanie zignoruje. Nie zdarzyło się, żeby ktoś z polityków przed komisją śledczą się nie pojawił. Mam nadzieję, że takiej sytuacji nie będzie. Artykuł 12 ustawy o komisjach śledczych jest dość precyzyjny w tym przedmiocie, więc sprawa jest dość oczywista. Komisja śledcza wzywa, świadek się musi pojawić. I tyle, kwituje Dariusz Joński w rozmowie z Faktem.